Raz, dwa, trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. Zrobimy szybkiego live'a, bo muszę złożyć oświadczenie. W dniu dzisiejszym oświadczenia, widzę, są bardzo modne, znaczy w tych dniach tego tygodnia. Oświadczenia składane na temat klimatu, różne przemowy na tym tak zwanym szczycie ONZ, który odbywa się w Nowym Jorku. No i ludzie przemawiają, więc ja też powiem parę słów. Bardzo szybko, bardzo krótko, bo nie ma czasu. A powiem, bo no, bardzo tutaj ciężko mi jest na to patrzeć, co się dzieje. Szczyt, jak wiemy, dotyczy klimatu, który podobno się ociepla i podobno jest katastrofa wokół nas, <clears throat> a jeszcze większa będzie w niedługim czasie, podobno. Według tego szczytu klimatycznego i tych wszystkich, którzy tam przemawiają. A jak wiemy, jeżeli chodzi o klimat, to znaczy pewnie w dużej mierze nie wiemy. Ja wiem, o tak powiem. Ale wielu z nas, z was pewnie nie wie, bo nie analizuje sytuacji. A sytuacja przedstawia się w ten sposób, że są dwie siły, które ścierają się, znaczy dwie siły, są dwie opcje, jeżeli chodzi o klimat, o to, co się dzieje z tym klimatem, co się nie dzieje. I no, jedną opcją taką bardzo silną jest opcja związana z tym całym krzykiem na temat niszczenia klimatu, niszczenia atmosfery, niszczenia środowiska, no i że klimat się ociepla i trzeba ratować, bo dwutlenku węgla za dużo, bo za mało wiatraków, za mało OZE i tak dalej. I ta narracja dominuje. Ale jak mało kto wie, jest jeszcze druga strona, mniej rozpowszechniana w mediach, mniejsze jakby, robi mniejszy hałas <clears throat> wokół siebie. No jest to opcja, która mówi wręcz odwrotnie, że, znaczy nie to, że odwrotnie, ale że klimat jednak się nie ociepla. No i są też takie wersje, które można znaleźć w internecie, poczytać, różne opracowania i różnego typu artykuły i można to zrobić. <clears throat> Można zdobyć wiedzę i jakby ja na przykład, <clears throat> przepraszam, ja na przykład poczytałem trochę na ten temat i wiem, że tacy ludzie, tacy różnego typu naukowcy też są i jest ich wielu, prawie tyle samo co tych, co twierdzą, że klima, że mamy gorąco. Powiem tak, no I skłaniam się, że tak powiem, ku tym drugim. A dlaczego? Dlatego, znaczy zanim powiem dlaczego istnieją te dwie opcje. Istnieją, znaczy jedne opcje, wiadomo, no wszędzie chodzi o kasę, o kasiurę chodzi. Business is business. I teraz no, każdy chce gdzieś tam zarobić na czymś. Ci, którzy mówią, że klimat się ociepla, no to wiadomo, mają tutaj trochę lepszą sytuację, bo mogą dużo lepiej, więcej zarobić, bo mogą wprowadzać, mogą tutaj nacisnąć w kierunku wprowadzania nowych technologii, odnawialnych źródeł energii, tych wszystkich innych rozwiązań, dzięki które trzeba instalować, montować w państwach, w krajach, na wioskach, które mają powodować, że będziemy wytwarzali dużo czystsze, niby wytwarzali, mniej zanieczyszczali powietrze. No i wiadomo, że to wiąże się też z kasiurą. No bo wiadomo, trzeba kupować różnego typu fotowoltaikę, czy jak to się tam mówi, wiatraki i inne inwestycje związane z przerabianiem węgla na inne typy ogrzewania. Kasiura jest. Z drugiej strony druga grupa ma jakby mniejsze pole do popisu, no bo oni już istnieją od lat i no oni jakby, no trudno im jest teraz zarabiać na wprowadzaniu nowych rozwiązań dotyczących zwiększania ilości tutaj pieców i innych tradycyjnych środków transportowo-grzewczych, więc są jakby mniej mogą się promować, mniejsze mają jakby możliwości zarabiania na tym, więc grupa pierwsza ma w tym zakresie dużo większe pole do popisu, bo im więcej będziemy zmieniali, jeżeli chodzi <clears throat> o samochody, o elektryczne, spalinowe, o węgiel i to wszystko, o czym mówiłem, to tym większą oni będą mieli kasiurę. No i to wiadomo, no, napędza całą koniunkturę zmian. Nie wiem dokładnie, czy to jest racja, czy nie, ale dlaczego uważam, że druga opcja, czyli ta, która mówi, że się klimat nie ociepla i nie należy zmieniać, może mieć więcej racji. A między innymi dlatego, co się dzieje na szczycie klimatycznym. W dniu dzisiejszym czy wczorajszym, jak wiemy, wystąpienie jest wystąpienie takiej młodej dziewczynki, która... Młodej dziewczynki. Może być stara dziewczynka? Nie wiem.
Chyba raczej nie. Czyli młodej kobiety. No, takie łzawe wystąpienie, które zresztą chwilę może puszczę łzawe i takie, znaczy groźne trochę, straszące nas, że jak nie będziemy się zachowywali tak jak dziewczynka chce, no to dostaniemy po łbie. Nie wiem czym, może mazakiem. To nie będzie bardzo bolało. W każdym razie wystąpienie jest naprawdę bardzo agresywne i żebyśmy się zastanowili. Czekajcie, może na chwilę puszczę to straszne przemówienie. Jest to bardzo groźne, może po prostu krótszą wersję, jest wprawdzie bez tłumaczenia, ale ja mogę przetłumaczyć.
I shouldn't be up here. I should
O, to zaraz pokażę, pewnie już wielu z Was widziało. Proszę. Greta, 16 years old. Jak wiemy po amerykańsku. Czekajcie, bo nie mogę nie w tą stronę. Klimat aktywist. Już teraz coraz młodsi są, 16-letni. I co Greta mówi?
be back in school on the other side of the ocean.
Jak powinna być w szkole. Tak.
Yet you all come to us young people for hope.
Zapraszacie nas tutaj, żeby młodych ludzi, żeby... Co ona powiedziała, bo nie pamiętam.
Yet you all come to us young people for hope.
A, żeby...
How dare you?
Jak śmiecie nazywać tu młodych ludzi, żeby dali wam nadzieję, tak? Ale jaka groźna jest.
You have stolen my dreams and my childhood with your empty words. And yet I'm one of the lucky ones.
No właśnie. Zniszczyliśmy jej dzieciństwo,
People are suffering. People are dying.
ludzie umierają,
Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and your fairy tales of eternal economic growth.
ekosystemy padają, a wy tylko mówicie o zarabianiu pieniędzy. To chyba o mnie jest.
How dare you?
Jak śmiecie. Brawo, brawo, jak śmiecie. No mnie nikt nie zaprosił do ONZ, no tam ta wypowiedź była dużo dłuższa, rozwinięta i jak wiemy, powiem tak, aż oglądałem to całe, większy kawałek i tam dziewczyna oczywiście czyta, trochę mówi, trochę czyta i no, mając 16 lat mogła się jakby więcej trochę nauczyć i mówić to, mówić bez patrzenia to, co mi tam napisali. Mój syn tam już rok temu to dużo dłuższe teksty Mogę się pochwalić, mówił na pamięć na różnych odczytach i innych konkursach recytatorskich i nie patrzył na kartkę. A więc jak jej napisali, to mogła się lepiej przygotować. A wiem, że jej napisali no to wszystko, co ma mówić, jak ma, wiemy, że zawieźli. Generalnie dziewczyna jest celebrytką, którą się wozi, tak jak tą w tym cyrku obwoźnym, no niestety muszę to powiedzieć, te takie małpki w klatkach i co jest no, niestety bardzo przykre według mnie z perspektywy tego dziecka, no ale niestety tak jest traktowana przez tych wszystkich, no te wszystkie lobbystów, którzy chcą na tym sobie zrobić biznes i wykorzystać to dziecko do własnych, prywatnych celów. Być może nawet dobrych w ich mniemaniu, bo być może rzeczywiście ten klimat jest w takiej strasznej katastrofie, ale ja tylko chciałem powiedzieć tyle, że no, mnie taka sytuacja jakby bardziej nastawia tutaj optymistycznie dla wersji tej, która mówi, że klimat się nie zmienia. Bo rozstawianie takich szopek z dzieckiem, które czyta z kartki w ONZ-cie, opieprza nas wszystkich z góry na dół, że się źle zachowaliśmy, że zniszczyliśmy środowisko, że nie dbamy i że jesteśmy winni za wszystko. Przecież wiemy, że ta dziewczynka w tym wieku, ona nie ma takiej wiedzy. Ja to wszystko czytam od 5 lat i jakąś tam wiedzę mam. Ona od 5 lat czyta? Nie sądzę, żeby w wieku 10 lat zaczęła się interesować tekstami dotyczącymi ekologii na świecie i tych wszystkich skomplikowanych różnych procedur dotyczących dwutlenku węgla, który tak naprawdę jest potrzebny i który tam stanowi w atmosferze tylko 0,04%. Także wożenie jej po całym świecie i dawanie jej tekstu, którym ona mówi i którym ona płacze, którym ona krzyczy, no to jest po prostu no, jakby takie, tak sztuczne, tak nienaturalne, że po prostu no, mnie od razu odrzuca od tego i od razu widzę tutaj jakieś, no, jakieś kombinacje, jakieś nieczyste intencje, bo jeżeli byłyby czyste, to by nie robiło się szopki, nie robiłoby się pokazówki, gdzie wszyscy siedzą ci biurokraci tam w ONZ-cie i klaszczą, bo przywieźliśmy tą dziewczynkę, bo jakby ten szef ONZ-u nie mógł tego powiedzieć, tylko jak dziecko powie, damy jej wyuczyć, to będzie, wyuczymy ją na pamięć, to ona będzie lepszym przekazem do społeczeństwa. I po co to robić? Jeżeli takie rzeczy się robi, no to już jest dla mnie sprawa podejrzana od razu, no, bo nie chce się, bo nie można się przebić faktami, nie można się przebić analizą, to się przebija krzykiem, dzieckiem, płaczem.
Mnie nie wpuścili, ja chciałem też tam, wysłałem podanie, żeby mnie przyjęli i ja mogę powiedzieć parę rzeczy, bo poczytałem różne artykuły i tu mamy artykuł, zaraz gdzieś go mam, proszę. Są te opinie naprawdę na temat tego, że się klimat nie ociepla, można poczytać i tu jest jeden na przykład dotyczący, jest taki lodowiec, który się nazywa na Grenlandii, nazywa się Jakobshavn. Lodowiec, który od 3 lat nieustannie rośnie. Przybiera na masie, zaczął w okolicach 2016 roku i ani myśli przestać. Poza wzrostem oblodzonej powierzchni, obserwujący lodowiec naukowcy zauważyli, że wytraca tempo, z którym wcześniej poruszał się w stronę oceanu. Kłamią? Pewnie nie. Według naukowców, tych samych, co wieszczyli zbliżający się koniec świata, wzrost jest spowodowany, że chłodne prądy są, że on rośnie dlatego, bo tam chłodne prądy od 3 lat idą. I dlatego on rośnie. Więc się zmienia się, rośnie, więc może mogą być, może spadał, teraz zmniejszał się, teraz się zwiększa, jakieś prądy są, jakieś dzieją się rzeczy w klimacie, które powodują te zmiany. Więc jakby już tutaj ten tekst no, wyraźnie jakby jest przeciwko tym, którzy twierdzą, że się ociepla, ponieważ klimat, bo no niestety historia Ziemi ma tam kilka miliardów lat i podczas tych miliardów lat te klimaty się ocieplały i się ochładzały potem. Także zmiany następowały. Skoro lodowiec według nich teraz rośnie, bo to jest spowodowane jakimiś tam zaburzeniami w klimacie, tam lokalnym powiedzmy, tym wokół lodowca, no to co powiedzieć, no, to teraz te zmiany klimatu, które są, no to pewnie mogą też być spowodowane tym, że jest akurat teraz czas taki, że klimat jest cieplejszy. No. Może tak być? Może być. Więc no teraz to wystąpienie, te cyrki w ONZ-cie za grubą kasiurę, miliony, wożenie dziewczynki jak tutaj takiej maskotki, pokazywanie jej, no to mnie zdecydowanie tutaj przesuwa w stronę opcji tych naukowców, którzy twierdzą, że nie ma globalnego ocieplenia.
Oni, ci naukowcy nie mają nic, którzy twierdzą, że nie ma globalnego ocieplenia, nie mają nic tutaj jakby, żeby... Nie mogą na tym zarobić dużo, za dużo. Więcej mogą zarobić ci, którzy mówią, że jest globalne ocieplenie, bo musimy zmieniać samochody, dachy, wiatraki, węgiel, piece i tak dalej. Więc takie puszczanie, no to po prostu jest, no delikatnie mówiąc, żenujące. Koniec. Kropka. Właśnie. Dobra. To na dzisiaj tyle i myślę, że wieczorową porą, jak będą jakieś takie przyjemne tematy do omówienia, to wyrażę swoją opinię i się podzielę ze społeczeństwem swoimi spostrzeżeniami na różnego typu przekręty. Bo jest to przekręt, niezależnie od tego, czy klimat się ociepla, czy nie. Ktoś tu robi cyrk. Także no, <laughs> niedługo będzie epoka lodowcowa. Może będzie epoka lodowcowa. Kto to wie. No i dobra. Jakby ktoś chciał obejrzeć sobie poprzednie moje analizy, świetne, bardzo inteligentne, można zrobić to na YouTube, mam swój kanał Grzegorz Herceg, Niezależny Obywatel. Tutaj w komentarzach wkleję i tam można oglądać. Link do YouTube'a wkleję, bo nie powiedziałem. No i stronę na Facebooku w tej samej nazwie też można polubić, bo niestety ilość znajomych, którą mogę przyjąć do mojego prywatnego profila, jest już bardzo nieduża. Przerzucimy się na profil publiczny, gdzie już 1000 obserwujących jest. I zwyciężymy, jak mówił Pawlak. Głośno nie mówi o katastrofie ekologicznej awarii ściekowej w Warszawie. Dlaczego nikt nie mówi głośno właśnie o awarii ściekowej w Warszawie? No mówi w TVP mówią, ale kto by się przejmował? Greenpeace ma swoje inne zadania. Teraz są w ONZ-cie, tam klaszczą. Dobra, na razie. Koniec świata.